Witajcie.
Witajcie. To chyba było cięcie, czy nowy odcinek?
Nie, nie, nowy odcinek.
Aha, to następny dungeon.
No i zwiedzamy powoli. Bo jeden już...
Tu nic nie ma.
Jeden Francuz już zniszczył.
Nie, to, nie tylko jeden.
Hm.
Czekaj, obejdźmy T T T. No, tam jest wejście w dół ewidentnie.
Hmm.
Idziemy?
No dobra.
O, ale fajne.
O!
Uuu.
Trochę rzeczy jest. Bierz na shifcie, na spacji lepiej. O, Silk Touch mamy. Weź jeszcze koper.
Ja mam Fire Aspect dwójka. Dobra, na górę?
A co, to już koniec?
No.
Ło.
No tak, koniec. To może wróćmy się do domu, bo tam gdzieś ciągle robią chipsety. Ile tu Endermanów?
What? Oni coś chyba...
Zauważyłeś?
Oni coś z tym dymem chyba mają.
No nie?
Aha.
Czekaj, ja mam jeszcze, mam jeszcze jedną parę drzwi, możemy się przejść do jakichś.
Ej, to moment, zaraz znajdę szybko.
A tu ich jest dużo, tych dymów.
Ale one też się liczą na to, czy nie?
No chyba tak.
To weź załóż gdzieś i sprawdzimy. A Eye of Ender się przyda?
A skąd masz?
A nie, mam dziś... Mamy jedenaście szmaragdów. To można z kimś pohandlować tu.
Mhm. A ja mam ten. Y, ten. Mam sztylet Endermana, jak chcesz, możesz się zakatrupić, na dwa hity będą szły.
Eee, dobra, tam po co?
Perły się przesadzą.
Biedne endermanki chcesz zabijać. I stawiasz?
Te dymy mnie tu... Dobra, stawiam to.
A już postawiłeś.
Gdzie?
Tu.
To już tutaj byliśmy właśnie.
Tu byliśmy.
W tych drzwiach byliśmy.
Tu zobacz, są drzwi też.
A tędy wróciłem ja. W, tym, w tych drzwiach się pojawiłem ja.
Aha. Dziwne. Ja tamten.
Zbieraj drzwi, kurna, dostaniemy.
Dobra, wstawię kolejne drzwi gdzieś.
Dobra, nie, bo ten dym jest jakiś bojowy zaraz, on niszczy teren tutaj. I respie endermany. Dobra, zwijamy się chyba, nie?
Chyba że po drodze znajdziemy dymek. Bo jakby co, masz drzwi do zrobienia?
Jedne.
To dobrze.
Ale ja chcę się wracać do bazy już, bo mam full E Q i te trzy psety mi się tam robią. A chciałbym skończyć ten system logistyczny.
Tylko trochę kawał drogi mam do domu.
Dobra, to może zróbmy cięcie.
Czekaj, jeszcze poszukam moment.
Nie no dobra, zrób cięcie.
Okej. Witajcie po cięciu.
Witajcie. Teraz jesteśmy w piekle i chcielibyśmy wam pokazać, jak będziemy zbierać lawę, ponieważ latanie w tej we w te z, z celami tinowymi jest trochę uciążliwe jak dla mnie. To zrobiłem taką mini maszynkę, w której boteler zostaje... Yy, zostaje. No po prostu gaz strzela. Uważaj.
On zniszczy maszynę jakby co?
Tak.
To ich chroń.
Dobra. To boteler y, po prostu... No co, pakuje w kapsułki robi z lawą, Jezu. Tak ciężko. Zabiłeś go, słyszałem.
Już nie żyje.
Dobra. Bo nam teraz się skończyły kapsułki wszystkie, bo poszły do...
Ej, uciekaj, uciekaj, nietoperz leci do ciebie.
O kurna. A gdzie on jest? Nie widzę go.
Ej, pod tobą gdzieś jest. A nie, gdzie ty jesteś? No tu jesteś. No tutaj pod...
No jest, jest tam pod ziemią, pode mną. Dobra. No to co tutaj tłumaczyć, Jezu, po prostu pompa wypompowuje, lawa leci do botelera, jest zasilana przez Stirling Engine, który jest, spala blaze rody. No i idzie do Ender Chesta, w którym odbierzemy sobie naszą sieć po prostu. Jest tutaj teleporter, który ładuje szanka.
Dobra, no to robimy kolejne cięcie na coś ciekawego.
No.
Cześć. Cześć, powiedz.
No cześć.
Witajcie po cięciu kolejnym.
No, no to postanowiliśmy, że zaczniemy robić ten magazyn. Pomimo tego, że no po prostu tutaj szybciej się jeszcze robią tam. Tak, y, musi, musimy załatwić siedem skrzy-, jedenaście skrzynek żelaznych, czyli te musielibyśmy przenosić tam.
Aha, to jak będziemy robić? Niszczyć jedną, przenosić i wkładać itemy?
Mhm.
No to ja niszczę tą.
Dobra, i tam ją postaw. Masz ją?
Nie, nie.
Ja też nie.
Czekaj, zaraz będę miał. Fuck. Fuck, tego tak nie wyrzucę.
Dobra.
Masz?
To... Nie, właśnie nie. Jeszcze muszę wziąć jedno złoto, bo tam za mało się robi tych chipsetów. Nawet dwa złota jeszcze dać muszę.
Dobra, mam.
Bo chciałbym stworzyć Request Logistic Pipe. Dzięki by, te, czemu będziemy mogli sobie wzywać ze skrzynek itemy, które będziemy potrzebować. Żeby po prostu nie szukaj po tych skrzynkach, wiesz, o co chodzi chyba.
No kapuję, kapuję.
To jeszcze trzy chipsety będą się, musiało się dorobić. Mamy tam wszystko? No, ładny porządek. Ej, może te surowce byśmy stąd co pozabierali sobie.
Jakie surowce?
Bo tu jest kobel na przykład. Zabierz ten kobel do beczki.
Ale teraz y, pójdę po następną. To ty rób to, a ja będę nosił. O. Fuck, znowu nie podniosłem jej.
O, kany, kany tu były.
Aha, faktycznie.
Dobra, to może e, ten. Jeszcze bym chciał, żebyśmy teraz zrobili, <clears throat> a raczej pokazałbym, jak się ustawia, co ma, jakie mają być chip, chipsy, moduły w danej, w danym rurze. Co? Bo nie wiem, jak to nazwać. Znaczy.
Aha.
Ile kości? Ja cię kręcę.
No dużo mam tego.
To tutaj. Dobra. Tak, ja zrobiłem dwadzieścia osiem sztuk alumentum, które na pewno nam posłużą przez długi czas do produkcji prądu, yy, energii do systemu. A teraz chodź na dół. To ja pokażę przy okazji, jak się montuje te rury i wszystkie, że to było ok.
Witaj.
Dobra. A więc tak, my będziemy używać Logistic Chaosi M K jeden, czyli to są rury po prostu logistyczne, normalne, które mo-, mo-, mogą pomieścić w sobie dwa moduły. A więc tak, układamy wszystkie rury tutaj, no po prostu, pod skrzynkami. I tu, a tu brakuje czegoś. Dobra. I tak, y, no to chodź teraz do tego pier-, do tej pierwszej, gdzie mamy już skrzynkę. Oj, masz wręcz może? O takie coś?
Moment, znajdę to. Bo...
Albo zrób, zróbmy ci to takie. Bo ty chyba...
A gdzieś takie chyba mieliśmy.
Ja miałem taki swój, tylko ty tego nie miałeś chyba.
Nie?
Zrobię ci taki.
Okej, to ja kolejną skrzynkę w tym czasie przyniosę.
Dobra. Mm.
Fuck, znowu nie podniosłem najważniejszego.
Czyli skrzynki.
Tak.
Bo tylko tym wręczem można otwierać rury logistyczne. Znaczy, potem do, do zamawiania zrobimy chyba tak, że można było rączką, czy tylko kluczem.
Może kluczem, żeby y, inni ludzie na serwie nas nie okradali.
No to jest prawda. Dobra, trzymaj. Z W muszę.
Okej.
Halo?
Dobra, jestem. I teraz możesz tym kluczem otworzyć e, prawym przyciskiem myszy tą rurę pierwszą.
I już.
Dobra, to ja ją też otworzę. I tak, w pierwszy slot wkładamy Polymorphic Item Sink, który będzie odpowiada za to, że sorting będzie przydzielał tylko i wyłącznie itemy, które znajdują się w tej skrzynce. Czyli jak włożymy, nie wiem, pięć staków kobla, to będzie dirt, to tutaj nie poleci. Następny będzie provider, który umożliwia wyciąganie tych itemów z tej skrzynki. No tutaj nic nie ustawiamy w tej drugim.
A Matrixa tu można dać?
Co? Z W znowu. Dobra, jestem już z powrotem. I tak. E... No, no to ja teraz tak zrobię we wszystkich skrzynkach. Wkładam te... y, te.
A tego Matrixa można wsadzić? Bo też to jest jakiś moduł.
Ale to jest do Factorization, a to jest do Logistic Pipe.
Zaraz harnasik wejdzie.
Okej. Dobra.
Okej, no to ja w tym czasie ponoszę yy, skrzynki jeszcze.
Dobra. Ja tutaj użyję polimorfików, ponieważ jakbyśmy użyli normalnych item sinków, to musielibyśmy ustawić w każdym, w każdym module, jaki item ma tam przy, przydzielać. A tak to po prostu on będzie dawał te, które już są w skrzynce.
Aha.
Jeżeli czegoś będzie brakować, to po prostu pod, dorzucimy to ten. Do skrzynki będzie znowu się da, sortować.
Czyli trzeba posortować najpierw to wszystko.
No, będzie trzeba posortować, potem dopiero to zadziała.
O, to dużo będzie roboty.
No ale trochę już zrobimy poza wizją.
No, no, to oczywiste.
Dobra, i teraz tak, jeszcze ustalimy, gdzie ma być skrzynka, z której po prostu wkładamy wszystkie itemy i one lecą się sortować, co?
Pierwsza skrzynka, albo taka jakaś po środku, taka wyróżniona musi być.
To może zrobimy miedzianą albo złotą.
O, no.
Zrobię złotą. I ona będzie też zarazem y, skrzynką default route, czyli jak coś nie wie, gdzie ma iść, to zostaje w tej skrzynce. Dobra?
Aha, dobra, dobra.
Dobra, mam. Chyba zgarnąłem trochę itemów.
I to do ostatniej skrzynki rzuć.
Dobra, teraz gdzie ma być ta skrzynka, która będzie sortować wszystko?
Gdzie chcesz.
Dałem tutaj. Dobra. Okej, chodź teraz jeszcze na dół.
Moment, tylko yy, pójdę po item, bo zostawiłem je.
Jak tu jest piękny porządek.
Wiem, to jest cudowne.
Potem cały system zostanie ukryty w podłodze, jak już y, będziemy mieli większe źródło energii niż te cztery ten, y, magmatiki.
Dobra, idę do ciebie.
Dobrze.
Jestem.
Czekaj, bo jeszcze tutaj muszę znaleźć w tych skrzynkach coś. A to może mi trochę zająć.
No, no to po co mnie znasz? No nie.
Mm. Gdzie to może być? Zero praktycznie sortingu tu jest.
A wiesz, tu nie są wszy- wszystkie skrzynki jeszcze.
Maciek, skończ to, trzeba ziemniaki kupić, frytki sobie zrobicie.
Dobra.
Zbieraj itemy.
Ja? Dobra. Teraz chodź jeszcze na dół szybko, bo musimy to zrobić w końcu, nie?
Aha.
A więc tak. Żeby ten system miał jakąś energię, potrzebuje on o tak, żeby położyć na tym baterii z boku. O tutaj. Żeby położyć yy, rurę po prostu, logistyczną. I tak. No to ja teraz tu pociągnę już to.
Dobra, mogę iść dalej?
Tak.
Okej. Już prawie wszystkie przyniosłem.
Dobra, teraz system jest podłączony.
No, Harnasiek szybko wbije, chcę cię na wizji mieć. Jak coś się dzieje. Nie wiem co.
Dobra. Jeszcze zbrakło lawy, kurde.
A skrzynka?
Hmm? Nie no, zbrakło silnika, muszę tam dodać teraz.
Prawie sześćdziesiąt jeden diaksów mamy.
Mało, nie?
No, strasznie bida. Jak oni sobie radzą bez diaksów prawie? To jest pytanie dopiero.
No nie, a my tutaj mamy tylko tyle. Dobra, bez jaj już teraz.
Nie no, będą jeszcze długo jaja z tego. Będą długo.
Dobra. Ja w tym momencie stworzę system zamawiania. Tylko że potrzebuję crafting.
A te itemy ładnie leżą.
Jak? No nie. Aż się boję pomyśleć.
Jakby ktoś weszedł, na przykład twój brat albo Harnasiek.
No właśnie.
Zwinąłby wszystko.
Dobra, brałem trochę ile mogłem.
Posortujemy to potem oczywiście.
Ta.
Może. Szczerze, no nie? To nie, my pewnie... Zostanie tak jak jest i tyle, nie?
No, pewnie tak. A samo się nie posortuje?
Nie.
Aj, szkoda.
Dobra, teraz ja może pochowam eku.
No i gdzie jedzenie? <laughs> O, tu jest. Nie, to nie moje.
Jedzenia mieliśmy aż za dużo, więc nie wiem.
Tu są moje ziemniaczki.
Aha. Dobra. A teraz tak, potrzebujemy tutaj podłączyć tą rurkę. A i teraz otwórz tą rurkę, którą położyłem pod tą skrzynką. Otworzyłeś?
Aha, tak, tak, już.
Tu wkładamy inny moduł, którym jest Quicksort i on automatycznie będzie po prostu rozdzielał wszystkie itemy, które posiada do... no, wszystko ogólnie.
No, kupuję.
Teraz tutaj, tutaj już postawiłem request pipe i teraz właśnie możemy zamówić, tylko brakuje energii w systemie. I będziemy mogli wszystko... Teraz dodam energii, czekaj, wrzucę te dwa alumentum. Albo trzy.
Aha, trzeba będzie na zapas zrobić energię potem.
No ja alumentu mam trochę. Dobra, i teraz możemy zamówić co chcemy z systemu. Możesz pokazać.
Wow.
Zamów coś po prostu.
Ale to się samo kraftuje też wszystko?
Na razie nie, bo nie mamy jeszcze craftingu, ale dodamy. Weź, nie wiem, weź na przykład jeden dirt z trawy.
No nie, chcę stack mięska. I jak dalej?
I klikasz request, duży taki napis po, po prawym dolny róg.
A w czemu sześć tylko? Aha, tu piszę, ile mogę wziąć.
No tam pisze, ile wziąłeś.
Wezmę wszystkie.
No, weźmiesz... Ile weźmiesz? No i tu ci leżą, zobacz.
Nie, chyba nie wyszło to wszystkie.
Dobra, to może ja teraz pokażę. Ja zamówię, a ty patrz, okej?
Dobra.
Zamówię jeden grass block.
<laughs> Jest.
No.
Ale czekaj, jak, a jak można wszystko zamówić?
A, jak to wszystko? Wszystko naraz?
Nie, mam kobla. sto dwadzieścia osiem i jak wszystko wybrać?
No. To znaczy tam masz takie kilka plusików, tam po prostu w te plusiki klikasz tam, im więcej tych plusików, tym więcej sobie wybierzesz ich. Itemy.
Nie, zabrałem już je.
Aha.
No ale...
Już się wystraszyłem.
A, to tak trzeba stakami lecieć.
Co jest?
Nie, czyli stak to maksymalny.
No tymi plusikami tam.
Coś ten kobel nie leci do mnie.
Może energii brakuje, musi tam się naładować to. No tam na razie tylko jeden generator stoi. Potem damy to, żeby e, bullet kratowa się zamieniała na energię.
A, i dobra, co robimy teraz w tym odcinku? Kończymy go, czy coś ciągniemy dalej?
Ja tworzę jeszcze... Ja... Możesz zacząć sortować.
Nie, to poza wizją, to będzie za nudne.
Co on... A to ty latasz. Ja tu jeszcze muszę ostatnie providery dorobić.
<laughs> Oni nie latają.
<laughs>
Masz lagi jak weszedł twój brat, czy nie?
O.
Tak, myślałem. Czyli kikujemy wszystkich na serwie. Przyjdź do nas na chwilę. <laughs> Ale by się śmiał, gdyby przyleciał.
Głupie silniki. Pracować mi tu szybciej. Ja chcę tego ostatniego chipseta.
I co, będzie craftowało nam samo?
Craftować jeszcze nie, ale potem dodamy dział autocraftingu, że się craftowało ładnie.
Aha.
Sprawdzę, jak tam z energią systemu. O kurna, ja tu wrzucę wszystkie te argumenty. Dobra, nie no, połowę bez ja. Mamy sześć tysięcy logistic powera. Dobra, ale może, przesort-, może zacznij przesortowywać to może coś, nie? Albo tabliczki weź i po, po ustalimy, co gdzie ma być.
No to kończymy odcinek, czy wstrzymujemy?
Ja bym może u-, y, wziął tabliczkami, gdzie to ma być.
No ale to na wizji chcesz robić, to przecież nudne będzie.
To zróbmy może cięcie.
Dobra, to żegnajcie, cześć.
Cześć.
Witajcie po przerwie.
Witajcie. No tak, ja jestem w magazynie, ładuję nasz y, ten y, Power Junction. Na serwer dobił harnasik i tam coś kopie chyba.
No i trochę go zabiłem.
No, trochę go zabił kilka razy. No i tak, y, może pokażmy, weź tam wrzuć jakieś ite-, itemy, weź wyjmij przykładowe itemy ze skrzynek, ale że tam coś zostało z tych itemów, okej?
Ale patrz, wrzuciłem już trochę itemów.
Posortują się tylko takie, które już są w tej skrzy-, w tych skrzynkach. Akurat tego żarcia nie będzie. Cobblestone będzie w beczkach, więc jeszcze nie.
O fuck, mój łuk wrzuciłem. Oh no.
A żarcie trzeba iść upiec. Dobra, no ale mniej więcej sorting już działa, tylko trzeba będzie do beczek dodać i będzie wszystko ok. Eee, dobra, żarcie się już upiecze.
Co robicie?
Nagrywamy.
Ok, mam turtla. Dobra, kikuję go.
Dobra, tak, no to co jeszcze możemy powiedzieć?
Eee, byłem przed chwilą w piekle.
O, no, bo te, zauważyliśmy, że kany aluminiowe nie działają z... No ogólnie z e, bottlerem. No się tam postawi się liquid transposer, transposer potem, bo on działa z wszystkim.
Aha, okej.
No. To tyle chyba, tak?
To ci się... No chyba tak. Dobra, to żegnajcie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć.
Cześć.